Pierwszy Pitbull wchodził do kin, kiedy miałeś 18 lat. Czy widziałeś go wtedy?
Wiesz co, nie byłem fanem, obejrzałem sobie go później tak naprawdę, więc nie, jakoś nie oglądałem go wcześniej.
Jest jeden taki film, który spowodował, że wiedziałeś, że chcesz być aktorem właśnie przez ten film.
To jest zabawne, tak, był taki film, <laughs> jak chyba miałem jakieś 13-14 lat, strasznie lubiłem kickboxera <laughs> z Jean-Claude'em Van Damme. To było kino, no i w ogóle też takie kino z Sylwestrem Stallonem, gdzie chyba wszystkie dzieciaki się tym jarały. Więc to było chyba to. A później tak naprawdę podpatrzyłem gdzieś już chyba jak miałem 15-14 lat Czarka Pazurę, który mi się spodobał i tak stwierdziłem, że chyba bym chciał spróbować i pójść w tę stronę.
A policjantem nigdy nie myślałeś, żeby zostać?
No, jako dziecko chyba każdy <laughs> gdzieś myślał. Ale policjant.
Policjant czy strażak? Chciałbyś jeszcze zagrać w przyszłości w filmie policyjnym?
Wiesz co? Tak, no to też zależy od tego, czy jaką sprawę byśmy poruszali gdzieś tam, to też zależy od scenariusza, od reżysera, ale jak najbardziej, tak.
A wymarzona rola?
Joker. Ewentualnie Batman. <laughs>